Siemaneczko wszystkim, tu Lislav, witam was w kolejnym odcinku serii Kim Był. No, trochę tej serii już nie było. Dzisiaj pogadamy sobie o Bob-O z T H F forty-six. Zanim jednak przejdziemy do sedna, standardowo chciałbym was zaprosić na grupę Trap Community Polska, do której link macie w opisie. Jeśli interesuje was amerykański rap albo trap, a na tej grupie was jeszcze nie ma, to nie czekajcie, tylko kliknijcie link w opisie, a my tymczasem przechodzimy sobie już do sedna. Bob-O urodził się jako Kamari Belmont osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w Chicago. Nie znalazłem żadnych informacji, jakoby miał on jakieś rodzeństwo. Bob-O był bardzo szanowanym członkiem setu T H F forty-six oraz zabójcą. T H F forty-six to set głównie gangu Black Disciples oraz Mickey Cobras. Jest to set, który ma sojusz z setami takimi jak Six Hana czy O-Block, natomiast ma wojnę z paroma innymi setami, głównie z O pięćdziesiąt jeden Young Money czy siedem pięć siedem. Ogólnie na moim kanale dość dużo mówiliśmy o O pięćdziesiąt jeden Young Money, no ale o setach wrogich, czyli właśnie między innymi T H F forty-six, mówiliśmy dość mało. Bob-O był bardzo szanowanym członkiem T H F forty-six, no i jednym z topowych zabójców tego setu. Ogólnie to raperzy z B D często honorowali Bob-O w swoich nutach, a on sam pojawiał się w ich teledyskach. Był nawet ziomkiem liderka. Członkowie T H F forty-six mówili nawet In Bob We Trust, co jest taką przeróbką hasła In Jesus We Trust. Bob-O przypisuje się aż cztery bodies, no i teraz opiszemy sobie każde z nich. Pierwszym body, jakie Bob-O złapał, był Jamar setu siedem pięć siedem. Jamar był szanowanym członkiem tego setu. dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku Jamar stał na ulicy, kiedy nagle ktoś zaczął do niego strzelać i trafił go między innymi w ciało i w głowę, a potem uciekł z miejsca zdarzenia. Jamar został zabrany do szpitala, gdzie potem stwierdzono jego zgon. Jednym ze strzelców miał być właśnie Bob-O. Drugim buddy miał być Big Freaky z O pięćdziesiąt jeden Young Money. Miał on zostać zabity około maja dwa tysiące jedenastego roku przez Bob-O i Lil Goddess T H F forty-six. Niestety nie udało mi się znaleźć żadnej takiej dodatkowej informacji na temat jego śmierci. Trzecim buddy był Lee Chief setu O pięćdziesiąt jeden Young Money. Lee Chief w chwili śmierci miał trzydzieści pięć lat, był więc starszym wiekiem członkiem tego setu i był też ojcem dwójki dzieci. dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwunastego roku Lee Chief szedł alejką, kiedy nagle strzelec otworzył do niego ogień i trafił go w klatkę piersiową, a potem uciekł z miejsca zdarzenia. Lee Chief został potem zabrany do szpitala, gdzie potem stwierdzono jego zgon. Strzelcem, który zabił Lee Chiefa, miał być właśnie Bob-O. Czwartym i ostatnim, a zarazem najsłynniejszym buddy Bob-O miał być Rell setu siedem pięć siedem. pierwszego maja dwa tysiące piętnastego roku Rell miał paść ofiarą rabunku ze strony Bob-O oraz jego ziomka. W czasie tego zdarzenia któryś z nich postrzelił Rella, a potem obaj uciekli z miejsca zdarzenia.
Bob-O został aresztowany jeszcze tego samego dnia. On i jego wspólnik zostali oskarżeni o rabunek i próbę morderstwa. Co istotne, Rell ostatecznie zmarł od postrzału, ale stało się to trzy tygodnie po całym zdarzeniu i co najważniejsze, po tym jak Bob-O został oskarżony o próbę morderstwa. Zgodnie z prawem, po śmierci Rella jego zarzut powinien zostać zmieniony na morderstwo, ale prokuratura nie robiła tego przez prawie rok. Jego zarzut został zmieniony dopiero w kwietniu dwa tysiące szesnastego roku. I tutaj zadziałali adwokaci Bob-O, bo stwierdzili oni, że prokuratura, nie zmieniając zarzutów przez tak długi czas, naruszyła jego prawo do szybkiego procesu. Sąd zgodził się z tym, w związku z czym w styczniu dwa tysiące siedemnastego roku zarzut o morderstwo został oddalony od Bob-O i został mu tylko rabunek. Bob-O wygrał sprawę o morderstwo dzięki papierologii oraz temu, że zadziałały takie po prostu urzędowe błędy. Po tym jak zarzut morderstwa został oddalony, Bob-O jeszcze przez ponad miesiąc pozostawał za kratami, bo wciąż był oskarżony o rabunek. Ostatecznie jednak sąd wyznaczył mu kaucję w wysokości dziesięciu tysięcy dolarów. Kaucja ta została wpłacona przez jego przyjaciela, dzięki czemu Bob-O szóstego marca dwa tysiące siedemnastego roku opuścił więzienie. Wyszedł on na zewnątrz, co zarejestrowały kamery monitoringu. Bob-O podszedł do samochodu, w którym czekali na niego dwa jego przyjaciele i chciał wejść do środka, jednak nagle ktoś z innego auta, zaparkowanego nieopodal, otworzył do niego ogień. W wyniku tego ostrzału Bob-O zginął na miejscu. Strzelcami odpowiedzialnymi za zabójstwo Bob-O mieli być Montana oraz Drilla z siedem pięć siedem. Po tym jak Bob-O padł martwy na ulicę, odjechali oni z miejsca zdarzenia. Niestety w pewnym momencie stracili oni panowanie nad pojazdem i rozbili się. Udało im się wyjść z auta o własnych siłach i kontynuować ucieczkę na nogach. Udało im się koniec końców zgubić policję. Hit ostatecznie im się udał, bo zabili oni cel, no i koniec końców skutecznie uciekli z miejsca zdarzenia. Mieli oni bardzo dużo szczęścia. Po śmierci Bob-O jego ziomki honorowali go w nutach, a wrogowie disowali. No tak jak z reguły dzieje się po śmierci ważnego i szanowanego członka jakiegoś setu. No i tak post, post, postscriptum zapowiem wam tak na marginesie, że planuję nagrać filmik też o samym Drilli. Ciekawostką taką na koniec może być to, że Drilla po śmierci Bob-O wiele razy prowokował swoich upsów i trollował ludzi, składając Bob-O życzenia urodzinowe. Okej, i to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Jeśli odcinek się wam podobał, to dajcie łapkę w górę, suba oraz wejdźcie na mojego Instagrama, na mój muzyczny kanał oraz oczywiście na grupę Trap Community Polska. No a tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, siemaneczko i cześć!